Hej, cześć, siemano, z tej strony Loki. O, a tu jeszcze nie było. Od tej strony. W każdym razie witam was w kolejnym odcinku z Witchfire'a, gdzie spróbujemy, tak jak mówiłem, pokonać bossa i może, kto wie, a nuż widać się uda, to przy okazji też zdobędziemy wyższego poziomu, a weźmy, wyższego poziomu dom. Jak to się nazywa? Gnozę. O! A przy okazji dobrze to jest, bo teraz wiem, jak się przed tym chronić. Boink. Świetnie. Fajnie, że połowa amunicji to poszła w tym. Ała, podpalił mnie dziadyga. Hops, hops. Dobra, pota, bo on tu widzę się dwa razy żądałem podpalić. Słabo. Słyszę cię? Nie widzę. O, tu jesteś. I tu. O! W sumie tak można. Protect Dark. Jak długo to mam chronić jeszcze? Hops. Hmm. Dużo was tu jeszcze? Okej, dobra. Coś się udało. Jestem w szoku, bo pierwszy raz ten... Fast... Tak, dobra, niech się szybciej odnawia. Idę po amunicję, to się przyda. No dobra, skoro miałem, to rozbijmy to. Okej, koliga. I co z tobą?
Mam do ciebie strzelić? Mam cię zostawić? Co mam z tobą zrobić? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, podnieśmy to. A! Ja się po prostu spalił. Dobra, ja w sumie nie mam tyle duszek, ale ciekawe. Ciekawy, ciekawy, ciekawy motyw. Rzeczywiście z tym jajkiem jest. Jak już dowiedziałem się, jak to zrobić, żeby nie zginąć, tak, i nie spłonąć, to nawet, nawet fajny motyw. A ja znowu nie mam nic na Watchera. Hmm. Dzień dobry, panie. Dzień dobry, panie towarzyszy. O Jezusku, ile was tu. Ile was tu. Dobra. No bo tam jest Watcher, tak? No do Watchera chyba nie uda mi się. Ta, do Watchera nawet nie mam co próbować. No w sumie? Udało się. Udało mi się. To nawet lepiej niż myślałem. Boink. Hej. Ja zapomniałem, że to podpala i wybucha. O, kwiatek. Boink, boink. Do widzenia. Do widzenia. Aha! Jest was dużo. Pięścią cię. Do widzenia. Pik, pik. Boń. Do widzenia. A, fajnie jakbym... O. Lepiej doładował sobie amunicję. Dobra. Hopsa, hopsa, hopsa. Krzyżyk mam, krzyżyk na drogę i można lecieć. E, co ja tu mam? Uuu. Oczywiście. Zwiększamy sobie damage. O, korpłaksy. Fajnie, bo je zużywałem ostatnio. Sporo ich. Do tych pot. A ja mam... Nie mam jeszcze sześć tysięcy. Hmm. Myślałem, że mam więcej. Boink. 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 Kapi, kapi papitan do mnie idzie, tak. Oczywiście. Panie papitanie, gdzie jesteś? Hola, hola. Panie papitanie. No panie papitanie, no. Wołam ja ciebie.
Karteczka. Karteluszka. No panie papitanie. No pan papitan się na mnie obraził, ewidentnie. Dobra, co ja za głupoty gadam teraz? No kolejny, no. Boink. <laughs> Jest. Nie, nie znudzi mi się strzelanie headshotów z tej strzelby. W sumie? Jeżeli amunicji by mi starczyło, to kto wie, w sumie na tego bosika. O, oczy. Myślałem, że sześć tysięcy, a nie pięć. Dobra, fajnie. Mniej potrzeba, krzyżyk zrobiony. Krzyżyk na drogę. O, pan papitan. Ostatnia pota. A, fajnie, że niezaładowana broń do końca. Ja tu się z panem papitanem chciałem w równe szranki bić. O! Oj, chyba to będzie mój koniec. O! Jednak nie. Proszę mnie zostawić. A jeszcze kalamitka. Hmm. <laughs> Także widzę. Dziękuję bardzo. Blood transfer to się przyda. Dziękuję bardzo. jeden procent szans na zdobycie H P. To jest dużo w tym przypadku. O Jezusko. No ty mnie nie trafiłeś. Co za ciebie? O, fantomy. Fajnie. Akurat wy to jesteście proste. O, Divine. Świętość mnie obroniła. Boing, boing, boing. Dużo was tu jeszcze? A, sporo. Dobra. Hops. Trzeba się wyleczyć. Hops, hops, hops. Ciebie trzeba zabić. Fantomka. Hops. Uh, unik. Siadł. Kim się kot? Aha. Tak koło mnie? To nieładnie tak.
O, pięknie dziękuję. Nie dość, że amunicja, to jeszcze pota. O, druga. Świetnie. No to bierzemy jedną potę. Pota, pota, pota. Wyleczymy się. Pewnie nie do maksa. A, tyle co nic się wyleczyliśmy. Ech, no to chyba będę musiał wybra- wybierać te inne typy. Dobra. To nie ma co czekać, nie ma co zwlekać. Może szansa jest, że wypadnie mi z, ze skrzynek. O, swoją drogą arkana. Ile mam? osiem. Pyk. O, więcej życia. Mm, całkiem, całkiem. Całkiem przyjemne. A to co tu, tu, tu? A, pułapki. Boink. Do widzenia. O, fajnie. Nie sądziłem, że to tak spadnie. Otwórzmy kolejne pióra i goldzik, więc arkana ulepszamy. Tak. Będziemy bili więcej w bossa i felitki. Spoko. Ja nie narzekam. Wy pewnie też nie, hops. Do widzenia. Do widzenia. A, ty jeszcze przeżyłeś. Lol. E, dobra. Co mi znowu na łeb przyszło? Aha, chłop se mi znikł. No co za dziot. Czy ja mogę w końcu przeładować do końca? Byłbym dźwięczny, bym powiedział nawet. Do widzenia. Zostaw mnie, chamie. Dziękuję. Yy, co dalej? A co dalej? A co dalej? Multi reload czy... F M parę. Yy, no tak nie mam, niestety. Pełnego życia, to nawet nie mam co tego brać. Yy, więc lecimy dalej. A więc tutaj. Co tutaj mamy? Tutaj guzik z pętelką mamy. O, pojawił się koliga. Szkieletor. Skrzyniałka kolejna. Pota! Uhu! Fajnie, fajnie. Dobrze, dobrze. Kolejna pota, pota, pota. Byłbym wdzięczny. O, pota! <laughs> Nawet trafiłem. Lol. Śmiesznie. Yy, także zobaczmy. Jezu, daleko ty mnie będziesz tak prowadził? Dziadego jeden.
Daleko, daleko, daleko jeszcze. O. Dzień dobry. Daleko jeszcze. Daleko jeszcze. Daleko jeszcze. No. Chłopie. Ja maraton robić nie chcę. A już za to zrobiłem maraton. Jezus Maria, gdzie ty mnie prowadzisz? Pół mapy ominąłem przez siebie. Tuptacz. Tuptacz. To mnie. Tu coś jest. Jeszcze po list, taki kawał tuptacz. Wiesz ty co? Wiesz ty co? Dobra, biegniemy do rytuałów. W sumie, w sumie tak. Opsa, to uuu, uuu, to nawet nie wiedziałem, że tak sobie można skrócić tu. Mmm. Mmm. Ciekawe to być. Ja nie wiedział o tym. Hmm, ciekawe. Opsa. Dobra, skrzyneczka jest. Jakieś kolejne piórka. A co tam arkan ciekawych? Odkryjmy to. No, nie będzie dodatkowy eliksir. No i w sumie tak. Eh, nic ciekawego poza tym. Zostawmy sobie resztę. Tu widzę, o, kolejny rytuał. Yy, więc w sumie rytuał, no zrobimy ten rytuał, pobiegniemy po tamten, a przy okazji po amunicję. Czy gdzie jest jeszcze? No tu jest jeszcze amunicja. A tu jest Watcher. Kolejny. Mm. Warden of Death. Hmm. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Co to? Oprócz tego, że krzyż. Kolejny. Dobra, oczyśćmy krzyż. I co tu jest? Yy, czy ja chcę... Nie, nie chcę mi się szukać znowu tej głowy. Szczerze powiedziawszy, tak też z tej głowy za dużo rzeczy nie było. Um, nie wiem, czy muszę nawet to zrobić. Chyba nie muszę tego robić, żeby mieć bossa. Yy, także, o. Nie, nie chcę mi się za to biec. Koligo. Za poprzednim już biegaczem biegłem daleko. A, a dobra. Skoro już jesteśmy, zbierzmy tę amunicję. Jeszcze jedną mamy po drodze. Więc można, można tak zrobić, że tą zbierzemy. Dobrze. O! Grzybki. To jest śmieszny event w sumie. Bo nigdy nie wiem, jeszcze chyba nigdy mi się go nie udało dobrze zrobić. Znaczy, nie wiem, co trzeba z nim zrobić, więc jakby to jest... Hmm. Mogę zjeść sobie każdy grzyb, niby. O. Przypadkiem. Ja nie chciałem.
Ja naprawdę nie chciałem używać tego. Dobra, trudno. Chociaż tu Ange- Angelikę pozbieram. Oj, nie tylko. Ej, a dobra, tutaj jest koliga zły. To biegniemy na kolegę złego. Myk, myk, myk. Wjechamy od pleców, tak. Mik, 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 mik. Ła! No co za cham rzuca we mnie. Widzenia. Boing, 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 boing. Hops, hops. Dla panów to trochę nie za dużo. Bo psym poszczuję. No chodźżeż. Chciałeś, to masz. Ty to przetrwałeś. Lol. Przyznaję, nie spodziewałem się tego, że on to przetrwa. Taki strzał z takiego bliska, z takiej pompy. Hmm. Ale niestety. Echo mu łba nie wybiło. A szkoda. Szkoda. Bo miałem ku niemu plany. Boing. <laughs> Nalot. Robimy. Uuu, podpalenie. Eee, ciekawe. W sumie zabicie podpalonego przeciwnika częściowo oddaje. Spoko, spoko. Ty, a czemu ja to mam tak? Hmm, ciekawe, ciekawe. Więcej amunicji w takim razie. Hop. Dobra, i teraz co? Na dół! To jest. Tą. Hops. Tu słyszę coś. Tu coś jest, ale gdzie? Tu. Kolejny krzyż. Jezus Maria, jaki ja będę bogaty zaraz. No normalnie bogal. No bo boga... U. A dobra, tutaj dobrze. Za rogiem. Za rogiem. Albo nie. Shotgun zostaje. Amunicja. Hops, hops, hops. Co tu was tak... A, ducha wy. Dużo was tu. Bardzo dużo. Fajnie, że mam jeszcze jedną potę. Co ty tańczysz, patafianie? Do widzenia. Jeszcze jedno. Jeszcze szansa jest. Dobra, w sumie to nie będzie złe. Zwiększyć sobie... Dać jakąś tarczę sobie po przeładowaniu. Nie wiem jak to... O, tak to wygląda, spoko. Za...
O, coś mi się zbugowało, widziałem. Tak, ta broń troszkę niby ulepszona, a biła dość szybko. Nawet za szybko bym powiedział. Raczej szybciej niż powinno. O, jeszcze jeden. Ty jesteś daleko, dziadygo. Do widzenia. Dobra, i mamy ostatnią szansę. WitchFire Last Elixir. Tak. Eee, czy mnie... Tak, mnie właśnie... Świetnie. W sumie. Hopsa, hopsa. O, po to. Hops, hops. Okej, dobra, czyli na niego najpierw widzę... Aha, jednak nie. No bo w sumie double skok nie jest wcale taki zły. Hops. Boink, boink, boink. Dawaj, dawaj, dawaj. O, cholera. Nie, dobra. Ten double skok nie jest wcale taki zły. Dobra, doładuj, doładuj. Hops, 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 hops. Aha, tornadko mnie wybiło. Dobrze. Ty, zadziwa, zadziwiająco dobrze, bym powiedział. Strzelbo. O, fuck. Dara, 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 dawaj, dawaj. Udało się! Uh, mamy to. Pan mówi do widzenia. Inkantacja. Zbieramy. Uuu. No to co? Chyba wszystko, wydaje mi się. No tak. Czy jeszcze lecimy? Dobra, jeszcze lecimy, może się przebiegniemy, może coś tu ciekawego jeszcze będzie. Albo się uda znaleźć tą głowę blisko. Więc żeby tak na zakończenie odcinka, żeby było ładnie, żeby było fajnie, żeby było pięknie i skutecznie.
Hmm, tak mi się wydaje, tak będzie dobrze. A kto wie, może i ta głowa będzie niedaleko. No, shotgun tu porobił. Widać ewidentnie ognisty shotgun for the best. Aczkolwiek wydaje mi się, że też dużo pomogła ta... A tu nic nie ma. Dużo pomogła ta tarcza za przeładowanie, która no była dość no, mocna, fakt, faktem, mocna, mocna. Ale dobra. Biegniemy jeszcze po, tą, po tego kościka do głowy. I już go... A no tak, muszę jeszcze poszukać głowy. Faktycznie. Faktycznie. Ale was zabiję. Hehe. Dobrze ci tak, dziadu. Haha. Może przeładuj więcej? Ła! Ty, bo ja se tak haharze, haharze, a ja tu se tak zobaczyłem, że... Aha, jeszcze, jeszcze Calamity, jeszcze ten. To ja może... Aha. Ja może wrócę jednak do zaraz do tego. Calamity zaraz będzie. Niby tu jest portal. No, nie ma co. Gdzie ty jesteś, dziadu? I także ja stąd uciekam. Szkoda mi ginąć po pokonaniu bossa. Ja się czuję happy. Uznaję, że ten wyjątkowo ta sytuacja i ta walka była satysfakcjonująca. Oni tu idą. Ja rzucam kulą ognia. Płońcie. I zostawcie mnie w spokoju. Aha. Świetnie. Aha! Ja tam miałem ułamki życia. O, jestem czuły. No naprawdę to było na farcie. Na dużym farcie. Ale dobra. Mamy to. A więc w następnym odcinku gnoza poziomu drugiego. Bo czemu miałoby być za łatwo, nie? Skoro już mi się udało. Hellstorma. Mamy kolejna rzecz. Niech będzie ta cysta. Tak, i nic więcej nie mogę dać. Więc zobaczmy, co mogę ulepszyć. Nożyk. Uuu. O, zmniejsza ten, ilość strzałów potrzebnych do tego. Spoko. Nie wiem, co to daje. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to powoduje, że to szybciej się napełnia, czy jak. Ale ja się czuję happy. Lightning Bolt jest całkiem też fajny. Ale dobra. Nie będę na razie się tym aż tak bardzo bawił, więc mamy snajperkę, mamy wszystko. Ja wam dziękuję i do następnego. Bye!